Witam Was bardzo serdecznie w moim pierwszym poradniku z Minecraft. Dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić potkę oddychania pod wodą. Od razu Was poproszę, abyście zostawili suba, lajka i żebyście napisali komentarz, jaki chcecie mieć kolejny poradnik. Tak o, pierw bierzemy płomienny proszek, zdrową brodawkę i rozdymkę. Bierzemy trzy, nie, nie musicie trzech, możecie obojętnie jaką ilość wziąć butelek. Ja na przykład wezmę trzy. Tutaj dajemy płomienny proszek i dajemy netherową brodawkę. Teraz czekamy, aż się nam wszystko zrobi. Dobrze, u mnie już się to wszystko zrobiło, więc teraz dajemy rozdymkę. Dobrze, u mnie jakaś tylko jedna się zrobiła, dziwna, ale dwie mamy normalne takie. Więc teraz piszemy na poziom przetrwania, pijemy i wchodzimy do wody i jak widzicie, nie tracą nam się te bąbelki. Więc dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!